麻辣，外脆内软，肉厚籽少，红。
Na wiadukcie, po którym normalnie poruszały się samochody, nagle zaczęło się trzęsienie. Konstrukcja drżała, stal jęczała, a nawierzchnia falowała pod pojazdami.
好水经由生活圈，
中正汉口街品家77，
博爱特区核心热区站前商圈。
高规格精品住宅。
Cześć! To, co za chwilę zobaczysz, może przyprawić o dreszcze. Zwykłe dni nagle przerywane przez siły natury, tak potężne, że zatrzymują świat w miejscu. Zapraszam do oglądania. Podczas trzęsienia ziemi budynki zawalały się, rozsypując się w tumany kurzu i gruzu. Podczas trzęsienia ziemi asfalt zaczął pękać i falować, tworząc głębokie szczeliny. Nawierzchnia rozrywała się z trzaskiem, a niektóre fragmenty unosiły się lub zapadały. Ogromna rura wodociągowa pękła z potężnym hukiem, a pod naporem wody ziemia zaczęła się zapadać. Asfalt popękał i utworzył wielką lejowatą dziurę. To był moment, który pokazał, jak jedna awaria może błyskawicznie zmienić miejską infrastrukturę. Po trzęsieniu ziemi spokojna, malownicza plaża przy oceanie zmieniła się w krajobraz pełen pęknięć i zniszczeń. Tam, gdzie wcześniej był równy, miękki piasek, teraz pojawiły się rozwarstwienia, głębokie szczeliny i nieregularne zapadliska. Podczas szczytu w miejskiej restauracji doszło do trzęsienia ziemi. Wśród tłumu gości wybuchła panika, spadały naczynia, kołysały się lampy, a ludzie uciekali lub kryli się pod stołami. Kuchnia pogrążyła się w chaosie, a miejsce w kilka sekund zmieniło się z gwarnej sali w strefę zagrożenia.
Podczas trzęsienia ziemi wysokie betonowe bloki zaczęły się niebezpiecznie chwiać, jakby miały runąć. Ziemia nagle zaczęła pękać, a przez środek ulicy i chodnika rozszerzała się ogromna szczelina, która w błyskawicznym tempie rozrywała asfalt i bruk, jakby to był papier. Natura pokazała, że to, co stałe i twarde, może w jednej chwili się rozpaść. Drogi i wiadukty zostały dosłownie zniszczone, jakby ziemia chciała odzyskać to, co człowiek zbudował na siłę. Wiadukty, konstrukcje z betonu i stali nie wytrzymały naporu natury. Część z nich zawaliła się całkowicie, inne pękły na pół. To, co jeszcze chwilę wcześniej było nowoczesną infrastrukturą, po trzęsieniu wyglądało jak scena po bombardowaniu. Podczas trzęsienia ziemi ogromny most zawalił się z hukiem, nie wytrzymał nagłego naporu siły natury. Dwie trąby powietrzne obok siebie, wirujące niczym gigantyczne kolumny z chmur i wody. W szkole rozległ się nagły, przerażający huk, a budynek zaczął drżeć, ławki trzeszczały, szyby drgały, a z sufitu sypał się kurz i tynk. Nauczyciel natychmiast krzyknął, by uczniowie chowali się pod stołami. I też tak zrobili. Na plaży urwiska zaczęły się osuwać, a ogromne masy ziemi spadały niebezpiecznie blisko ludzi.
Trzęsienia ziemi to jedne z najbardziej nieprzewidywalnych i niszczycielskich sił natury. W kilka sekund mogą zmienić całe miasta, a nawet życia milionów ludzi. Oglądając te nagrania, pamiętajmy o sile natury i o tym, jak ważne jest przygotowanie, świadomości i wzajemna pomoc w trudnych chwilach. Jeśli ten film zrobił na tobie wrażenie, to zostaw tutaj łapkę w górę i napisz na dole w komentarzu, który moment zrobił na tobie największe wrażenie. Jeżeli możesz, to subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych nowych materiałów. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!